Czy to my przeszkodziłyśmy ci w nagrywaniu z drużyną na moście? Takie trzy dziewczyny.
No gorszy nie będę.
Nie. To nie ty. A to nie wy? To była jedna dziewczyna ubrana na czarno, która miała aparat i stała na tym jebanym moście na samym środku i czekała, aż zaczniemy nagrywać. I potem zaczęła... No. Czemu w najważniejszych meczach grasz tak słabo? No i chuj ci w dupę, jebany cwelu. Ej, no frajerze, ty nie miałeś mieć flesza, tylko ja mogę mieć flesza w tej sytuacji. Nie mam smite'a. Nie, no to się nie stało. Każdy, widzicie, każda osoba, którą poznaję we sporcie, jest spoko, bo każda osoba interesuje się tą samą grą. Aczkolwiek wydaje mi się, że Vander, no nie wiem, taka więź mnie z nim łączyła, tak? No nie wiem, Vander był bardzo spoko, tak? Na tą chwilę oczywiście, widzicie, e-sport to jest biznes. A w biznesie nie ma miejsca na jakieś związki. Znaczy nie mówię, że z Vanderem się ruchaliśmy w dupala. Po prostu mówię o tym, że internet mi laguje i niedługo mi go wyrzuci i wrócę za chwilę. Co jest? Ej, wydawało mi się, że to, co ona zrobiła, była troszeczkę fartem. Ale ograła. Nie widziałem.
Yes yellow though.
Cuz you're letting it affect how you play.
No, I the same
No. You think instantly the fact that you think of it, it affects your play.
Bye.
You are
Nie, nie bye.
Actually you are.
<laughs>
<laughs> No.
Czy widzisz te oczy? Czy widzisz tego seks zabójcę przed tobą? Czy jaranie się tą osobą to jest pedalstwo? Stary, każdy by opitolił. A pokażę ci coś jeszcze. Widzisz tego po prawej? <laughs> O mój Boże, jeszcze lepszy. Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Hey, Mr. Odłamny, can you... Hey, Mr. Odłamny, you're being a douchebag. Zobaczcie, jaką szybką regenerację życia. Nie, nie kurwa. Muszę się napić. Wiecie, poprawiłem trochę swoją grę Ivernem, nie na solo queue, na solo queue jest zbyt prosta, ale na competitive, dlatego że Sven podszedł do mnie w poniedziałek po naszej przegranej na Flash Wolves i powiedział: ale ty jesteś chujowym Ivernem. Używasz ulti, żeby robić obrażenia, a nie po to, żeby pilować dla swojego AD carry. I w tym momencie mnie olśniło, nie powinien używać ulti, żeby robić obrażenia. Tylko żeby pilować dla AD carry. I w tym momencie mój Ivern w competitive stał się dużo lepszy.